Siemane maneczko liska, z tej strony Scorpion kropka P L Pro i dzisiaj nagrywamy sobie z Laniaczkiem. Lanek, przywitaj się.
Mamo, zamknij te drzwi, kurde, nagrywam odcinek, no. Idź stąd.
Eee,
Dobra, nic, już gramy.
ale nieważne.
<laughs> Nic nie było.
Dobra ludzie, jeszcze raz się z wami witamy.
To nie było.
E, ja jestem Skorpion, e, nagrywam sobie z Laniaczkiem dzisiaj.
A ja jestem Tor.
Ja nie mogę. Dobra, i dzisiaj nagrywamy sobie e, odcinek challenge'owy. Uwaga, Lanek, powiedz, o co chodzi w tym challenge'u.
Nie, nie pamiętam. <laughs> Nie wiem, ty powiedz.
E, do... E, musimy wygrać gierkę karabinami e, energetycznymi Stark Industries. Chyba je kojarzycie, ludzie.
Energetyczny.
Ja pieprzę.
No to co, ludzie? Musimy polecić na jakąś z tych miejscówek.
Jeśli palisz się do walki, wyskakuj z busa od razu i ścigaj innych graczy.
Dobra, po prostu przechodzimy do odcinka. Dobra, lecimy sobie. Tu są te samoloty ogólnie, widzowie.
O, bombowcą! Wojna trzecia! <laughs>
<laughs> Co?
Dobra, słone, bo tam słono, nie no, żartuję.
Jak słone.
<laughs> No dobra, ale obok to są słone, no.
Lecimy tam na te szturmowce. Znaczy...
Widzisz ten samolot? To jest słone, no. <laughs> Te szturmowce.
Szturmowce! A to w ogóle to co to tu jest?
E, nie wiem. <laughs> Czekaj, co?
Nie, zobaczymy to potem. Tu też coś jest, ale to już jest odkryte. Dobra,
No bo tam wczoraj byliśmy na live'ie.
Dobra, chodźmy. Tak, na live'ie. Polecam wam wpadać na live'a. Też wbijajcie na mój drugi kanał.
Znaczy co?
E, no, do live. Będę za niedługo live.
A po co mają oglądać cztery godziny? <laughs>
Dobra, wiesz co? Ląduj na dronie. Wyląduj na dronie.
Dobra, chciałem tu se... Chciałem se tu lucik, ale dobra. Muszę wracać. No nie, nie, no nie wylądowałem, dobra, trudno.
Czekaj, dron mi się musi cofnąć, bo umrę. Patrz, ja jestem.
Ty, tam jest pompa koło je, tego typa, czekaj, wezmę.
Ja sobie siedzę na dronie w ogóle.
A!
Jezu, co za odgłosy, Lanek, wydajesz.
A! A!
<laughs>
A! Dobra. Ale siadło masno.
Czekaj, to poleci mi na drogę. Dron.
Gdzie tu jest head? <laughs> Znaczy, nieważne. O kurde!
I, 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 i. No nie!
Jutro szkoła. Niestety.
<laughs> Dobra, po prostu chodź mi odwróć. Lanek, musiałeś zdechnąć.
I ja takie idę się wracać i zginąłem.
No, niestety.
Musiałeś zdechnąć! Dobra, ludzie, po prostu lecimy jeszcze raz.
<laughs> Nie.
Ach, nie mogę z tym gościem.
No bo ja za siebie nie postawiłem ścianki, tylko szłem do ciebie. <laughs>
Ja też cię lubię. O Boże.
Co?
<laughs> Nie, nie, nie! Dobra, ludzie, jeszcze...
Ty, co to jest?
Co?
Takie wokół jest takie zielone. Koło farmy. Takie się zielone zrobiło. Widzisz? Taki obszar.
Gdzie na mapie?
Na mapie, koło farmy tak zielone. Popatrz tak do dołu. I na farmę.
Co?
Nie widzisz tu?
Nie, jesteś ślepy.
Albo tu.
Ty wiesz, że ja nie wiem. Dobra, po prostu chodźmy, ludzie, tutaj.
Dobra, nieważne.
A to, to, te takie promienie.
Potem nagram to, bo ty nie nagrywać. <laughs> No, tu jest takie wokół tego. Koło farmy.
No, bo ogólnie ludzie robimy maraton z okazji tego, że rozpoczął się rok szkolny, żeby wam nie było smutno, że po prostu zaś nauka będzie, żeby beztroskie wakacje minęły, to żebyście się do tego przyzwyczaili, żebyście nie mieli nudno, no to już dzisiaj rozpoczyna się maraton Fortnite'owy z widzami, których bardzo kocham.
O kurde. O! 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 Jaki typ tu leci?
Więc będzie taki maraton, że będzie jeden odcinek na moim kanale, to jest pierwszy odcinek z tego maratonu. Jezu, Boże, ty kobieto! Gdzie ten chłop?
No typ do mnie wsiadł. Tu!
Czekaj, już zeszczelę, zeszczelę.
Zabij go, strzelaj. Ja nie mam broni. <laughs>
Czekaj.
Nie wiem, co zrobić.
On jest na hita!
Dobra, uciekam.
Na hita jest, na hita jest!
Ale nie wiem, jak go porobić, no.
<laughs>
Nie wiem.
Ty, ty, o ty, on jedzie do mnie.
Dobra.
Ale nie we mnie!
<laughs> Dobra, ale...
Dobra ludzie, więc co? A następny odcinek będzie za tydzień u Laniaka. Co tydzień wrzucamy jeden odcinek. I pamiętajcie, żeby nas...
Co sobotę na przykład, albo co niedzielę.
Co sobotę na przykład będziemy wrzucać odcinek. Znaczy teraz jest akurat pierwszy odcinek, będzie w poniedziałek lub we wtorek, ponieważ... Nie, dzisiaj jest jaki dzień?
Albo da, w sumie daj mi. O, szara.
Jaki jest dzisiaj dzień?
Nie wiem. <laughs> Nie pamiętam. <laughs>
Nie, dziś jest chyba wtorek, bo dzisiaj rozpoczęcie roku było.
No, jutro środa.
Ogólnie klasa to wszyscy cringe, bo się spotkaliśmy. Jezu.
Boom! Stak! Stak!
Co ty robisz?
Nie umieraj! <laughs> Nie wiem.
Ty tam masz sta...
O kuźwa.
A ja byłem na tyle mądry, żeby pójść po leczenie.
Proszę, chodź tu.
Ech.
<laughs> Dobra, ja idę w twoją stronę.
Są tuskie Gruziny. Głupie są Gruziny.
Nie strzelaj.
Na, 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 ho, ho.
Mogę się strzelać, jesteś święty.
Na, na, na. Zeliza Jawor.
I po co strzelałeś?
Jawor.
Dobra, dawaj tu.
Deliza Jawor.
A wiesz, że ja widziałem kilka razy taką ulicę Jaworowa?
No wiem, ty, o, ty, no, a, nie mogę powiedzieć nazwy ulicy, bo wszyscy...
<laughs> Ale w różne. No ja, no to ulica Jaworowa, ale więcej nic nie powiem. I to jest wszędzie. Nie powiem w jakiej miejscowości.
A ty już masz ten karabin?
No mam. Tylko mnie zabił od razu potem.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden?
To Gruta bierzemy, bo to tylko do leczenia, więc w sumie to można.
I tak, em, rozwalamy jednego bota, ja rozwalam i... I wiesz co? Hakujemy. Będą nam pomagać. Hakuj innych, hakuj innych. Żeby, żeby nie zdechli.
Hakuna Matata.
To nie byle dzik.
Gdzie on jest? Ale oni chyba padli, nie wiem. Nie widzę ich nigdzie. W samolocie w ogóle jest ten, skrzynia.
No otwórz, otwórz.
Wezmę se.
O, o.
O! O, nie powiem Skorpionowi, może będzie wiedział.
Co tam? Ej, no.
Nic już.
No gadaj.
Nie było. Nic, nic.
No gadaj, M K.
Nic. Tylko M K, no. Po co bym miał to być mi?
A, myślałem, że da się tam wejść. Ty, ale ze mną byś mnie mógł...
Ale co? To nie ja rzucałem.
Dobra, po prostu... X D.
Masz zwidę.
A co, możemy grać pompami?
Nie, bo przecież... Znaczy ja mam w ekwipunku, bo ja musiałem broń wziąć, bo nie miałem.
To wywal.
Nie miałem w ogóle broni.
Ej, wiesz, tak w ogóle ciekawostka, widzę, to jest strasznie celny karabin. Patrz, strzela, wiesz jak się strzela z biodra? Bez, bez celowania. I strzelaj, zobaczysz jak szybko, strzelaj, strzelaj, po prostu naciśnij przycisk strzel.
No.
A bez celowania, bez celowania.
Ale ja nie celuję, po prostu mam przed siebie.
Widzisz jak szybko? Teraz z celowaniem.
Patrz. A z celowaniem?
No z celowaniem masz jakby strzał, który bez, bez celowania masz strzał, który zadaje od trzydziestu obrażeń do...
Tylko że ja zawsze celuję tym.
O, od, od, bez celowania, strzelanie z biodra tak zwane, czyli bez celowania, to wtedy szybko ci strzela, ale obrażeń zadaje od trzydziestu do trzydziestu sześciu bodajże.
Pa- Patrz, patrz, pa, patrz na tą broń, widzisz?
No, mogę coś powiedzieć?
I potem tak rozsuwa. <laughs> Tak można powiedzieć.
No wiem. A jeśli, e, a z celowaniem zadaje od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu.
No właśnie wiem. Po co nam rekin?
Leczenie będzie.
Ale szybko leci.
I jeszcze nam pomagają. Patrz, jeszcze nam pomagają.
<laughs> Nasze bociki.
A, nic tu nie było. Albo zmarnowałem.
Ale ja za tydzień wrzucę odcinek, bo wczoraj był live.
Tak, więc po tym odcinku jeszcze nagram odcinek na twój kanał.
Nie.
A odnośnie mojego odcinka to co ludzie, widzimy się jak już będzie jakaś akcja, bo wydaje mi się, że może be- bezsensownie jest tak chodzić w kółko.
No.
Dobra, więc widzimy się jak będzie jakaś fajna akcja.
Ała!
Dobra ludzie, jakiś napoceniec przyszedł. Mamy jeszcze taką brońkę.
Ja wyczuwam, gdzie to może.
E, chcieliśmy wam, znaczy nie brońkę, tylko no. No nie kombat.
Taki sak... O.
Taki surfer, to należy do Laniaka, bo on to znalazł. Oczywiście możemy brać leczenie i takie typu do przemieszczania się. Nawet Gruta możemy brać, bo on ma leczenie i przemieszczanie się.
No to też można brać to, co ja mam.
Ale już takiego jak ma Duma, to nie możemy brać.
No. Takie, które nie zadają obrażenia, po prostu bierzemy takie rzeczy.
Dobra.
O, tu zrzut.
Tak. O, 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 o!
To ty. <laughs>
No to ja, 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 bo auto. No to ja.
Ja otwieram. Ja otwieram. O kurde. Otwarte.
O, a jest tu coś? Nie. To bierzemy leczenie.
Daj mi ammo. <laughs> Dobra, po sobie to otwieraliśmy złoty auto.
Masz?
Co mam? Potki <laughs> mamy.
Jeszcze jedna. Żeby się uleczyć.
I jeszcze jedna.
Mamy też tutaj, widzowie, coś takiego jak pułapka ogniowa. I ona się nam może nawet bardzo przydać. O, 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 łódka, łódka, łódka.
Ty, ale pułapka ogniowa też zadaje obrażenia.
No wiem, ale nie będziemy jej używać chyba.
<laughs> No nie używamy jej, bo ja powiedziałam to, co nie zadaje obrażeń można. A to zadaje na przykład. To jest jak broń, tak można powiedzieć.
No.
No. A fajny ten obszar taki zielony. Nie wiem, co się z farmą dzieje tak dokładnie.
Taki zielony. E, widzisz tą kopułę? Też ciekawostka do widzów. Widzisz to wszystkie te, co robią?
No.
Czekaj, czekaj.
Ej, tu jest typ.
No wiem! Tylko ja zdech.
Nie, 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 nie.
I zapomniałem, że ten. Czy ty serio?
O, uratowało mi to.
Ty, ale mam jeszcze boty!
Dobra.
Umarłeś.
Nie, uciekłem. No kurde, nie strzelam. Ja uciekam stąd.
Potkę pi.
No, faktycznie. Ale on to launchpadem będzie. Dobra.
Spieprzaj, spieprzaj, po moją kartę, po moją kartę, szybko, szybko, szybko.
Nie, ja po prostu uciekam!
A! No nie, chciałem to użyć, sekunda została, no.
O Jezu. Ale wiesz co? Mi się, ja ci powiem tak. Mnie strasznie boli to, że nie ma tej rakietnicy, tej takiej flarownicy. Czy coś.
No właśnie, no właśnie wiem, no właśnie, bo to, y, no bo wiesz, to jest rakietnica, tylko takie małe, czyli inaczej flagownica, czyli po prostu chlarnica.
Co?
<laughs> Po prostu chlarnica.
A powiedz mi, szumi mi mikro?
Mm, nie, nie szumi.
A to dobrze, dobrze. A, szumiało jak nowe.
Ej, lecimy tu, w sumie nie byliśmy tu. Tam coś nowego przecież. Znaczy, bo nie odkryliśmy. Tak samo jak tam.
A mamy challenge!
Tu. Ale dobra, ale polecimy tu dla odcinka, żeby im pokazać to. A obok mamy dzicz.
No dobra.
Więc na razie tu polecimy.
No dobra. Czemu ja, ja mam lotnie potężna solka Marvela, a przeczytałem potężny sok Marvela?
Ej, ale tu jest taka wyspa duża nawet. Ojeju. Ojeju, to jest duże.
Ty, no dwie duże co. Ty to jest puma?
Jakiś pomnik.
Ty, pantera. Ty, czarna pantera. Tak dosłownie.
Ty, tu masz? Ja taką pumę mam na koszulce. Idealną.
<laughs> Co? Zrobili pomnik pumie. Ja. Chodzi bardziej...
Czekaj, nie ma tu lutu. To jest. O kurde, osiemdziesiąt jeden H P.
Ale da się wejść na szczyt pumy po ogonie.
Czekaj, coś tu słychać. Tak. Jak chodzę tu wokół.
No ja powaliłem Jagę Boy dziewięć jeden. W ogóle. Chodź, patrz, możesz wejść do góry. Tylko trzeba uważać.
Kurde, spadam. Normalnie na pumie jesteśmy.
U, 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 u.
Icha, icha.
Tylko czekaj na nosie na... Nie! U!
<laughs> Nie! osiem H P mi zostało.
Czy ty na mnie wylądowałeś?
<laughs> Tak!
Ty, on ma coś...
Uratowałeś mi życie. Uratowałeś mi życie. <laughs> Ja prawie też zginąłem.
Czekaj, czekaj, bo tu jest typ.
Gdzie skrzynka? Aha, w tym pysku. <laughs> O kurde, musimy ich zabić bronią, trudno. No nie, trafili mnie.
Nie!
Uciekaj! Dobra. Akurat to chcieliśmy wam tylko pokazać.
Teraz po prostu wytniemy to. Okej, ludzie, więc lecimy już. E, tutaj mamy po drodze takie to. Więc ja proponuję wylądować tu, zebrać bronię i pójść tu. Rozwalić ich, wyrzucić bronię i, i, i ten, wie.
No okej, okej. Mam trzydziesty poziom. Dobry mam nawet poziom.
Jak przed szkołą.
Mi tam na poziomie teraz, wiesz... No przed szkołą to bardzo dobre. Ja też tak mam. Ja, ja jestem jakby na równi z tobą, bo wbicie e, jakichś pie-, e, sześciu poziomów, no to to nie jest nic wielkiego, to chwilka. Tylko wiesz, trzeba by było robić wyzwania. No a teraz nagrywamy.
Tak, ale ja robię, ale wiesz, o co chodzi, ja po prostu coraz, coraz dłużej gram, to coraz wolniej mi się wbija, bo już bardzo dużo P D wbiłem wyzwań i wszystkiego, że już nie mam co robić.
Ty wiesz, co zrobimy z tym botom? Patrz, masz. Masz. I ich ten.
Nie, nie wierzę, L K M będę musiał wyrzucić.
Serio?
No.
O kurde. Ale przynajmniej ich rozwalimy. Ja mam, e, ja mam disco bomby, więc im rzucę tam na środek w miarę.
Nie mogę wyskoczyć.
Ja mogę.
O, dobra.
Chodźmy. O kurde, oni się tam... O! E...
Ty lód nam zabiorą.
Ty, no faktycznie. Ty, jak się odpaliłeś!
Nie no, nie dostrzelę tak.
Czekaj, disco! Disco! Ty, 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 help, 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 bro. <laughs>
Dobra, tego nie było.
Po prostu lądujemy od razu na tym. Kurde, nie wiem, jak to zrobić, no. My tutaj już na tym takiej wyspie startowej, bo fajna jest. Mi się podoba ogólnie, nie wiem.
Dobra, to ja wyszczelę kupę, zaraz wracam.
Co? Ale nie na odcinku!
No, zaraz wracam. No dobra, dobra, ale idę, zaraz wracam.
Eee... Eee... Lanek? Czy on serio? Ach. Czy ty serio żeś se poszedł? On se serio poszedł. No beka stypa normalnie. Hej, Lanek! Lanek?
Dobra, już jestem, jestem, jestem już. Chciałem szybko strzelić kupę, ale przepraszam.
Co, beka z ciebie.
No dobra, ale tylko szybko poszłem, ale już wróciłem. No to może było minuta, zdążyłem wytrzeć się, ale dobra. <laughs> Ale będę musiał się potem pod prysznicem domyć, bo...
Ja wiem. Ej, tu też coś jest.
O, faktycznie, bo są takie właśnie małe, wszędzie takie są.
A dobra, czekaj. No, a tu jest to. Idealnie.
Dobra, dobra. Musimy tu, bo tam typy poleciały.
Czekaj, wjeżdżamy tam autem.
Nie! Luta. Na przykład pistolet se wezmę i, leci, i lecimy. Chodź.
A ja wezmę sobie P dziewięćdziesiąt, znaczy P M A.
<laughs> Dobra.
Musiał to zrobić, jak to komicznie wygląda.
Mam plan, mam plan! Nie, nie czekaj, nie leć tu. Poka- nie wiem, czy tak się da, ale czy jak wjedziesz w rifta, czy przeteleportuje auto? To to pytanie.
O, ty! Ty! Jesteś genialny!
<laughs> Chcę to sprawdzić, czy to działa, czy nas wywali, czy co. Auto z riftem, z rifta normalnie. <laughs> Chciałem to sprawdzić, ale dobra, już jedźmy tam.
Ty zarąbiste.
Nie mogę trafić tak jeździć jak pijany.
Aaaa!
<laughs>
No i nie mamy auta!
Kurde, nie mogę go zastrzelić. <laughs> No nie, zero ammo.
Zabierz mu.
Nie mogę kilofa włączyć, ojeju. <laughs> Dobra, mam. A!
Co ja tu?
Nie, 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 nie. Ja zginę zaraz przez nich. Ja uciekam na razie. Ja uciekam, bo zginę.
Czekaj, czekaj, no pomóż mi!
Dobra. Ja uciekłem, żeby mnie nie zabili.
Ty, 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 pomóż, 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 pomóż!
Gdzie ty jesteś?
Tu!
Ale ja tam nie dojdę!
No pomóż, pomóż, pomóż!
Ja jestem na dole.
Czekaj! No nie, no prawie skillowa mi się... Ej, powaliłeś go.
<laughs> Nie, no boję się tam iść.
Ty szybko, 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 bo typy idą szybko.
Dobra, wezmę cię do jeziora i uciekamy.
O nie. Co? Do jeziora?
<laughs> O kuźwa.
Ojej.
<laughs> No muszę cię tu wziąć, żeby, żeby nie zginąć. <laughs>
Co? A rozwal...
Nie, to typy.
O nie. Jezu. Okazało się, że po prostu... Znaczy nie okazało się, tylko po prostu teraz...
Aha, mm, mam problem. Jeszcze sikać mi się zachciało. Czekaj chwilę, zaraz wracam.
Ja... Dobra, po prostu wam to powiem. Mm, Ranek nie wiem, nie wiem, co on dzisiaj odpieprza. Yy, słuchajcie, ludzie. Dzisiaj ogólnie... Mm, no... E, znaczy nie dzisiaj, Boże, nie umiem się wysłowić. Teraz jest jakby ostatnia taka runda, kiedy robimy ten challenge i potem...
A, siema, siemandero! Jestem!
No i potem, tak, e,
Zdążyłem? Nie podziękowałem kierowcy busa, ja nie mogę.
to wyjdź i wejdź.
Dobra.
Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Oba mój palec.
Ty, bo widzowie na ciebie czekają. Okej, okej.
Ja jestem już. <laughs>
Dobra. Mam pompę. Czyli totalne nic.
Dobra, ja nie wiem skąd lód wezmę. <laughs> Lód?
Z rekina.
Czekaj, czekaj. Ale powiedz mi, skąd się wzięła ta nazwa lód? Przecież ja lodu, ja kurde na przykład lód daję do Coca-Coli albo coś.
Ty, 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 bo strzelają.
Ma ja jadę.
Ty help me, help me.
Nie!
Serio. Nie mam broni.
Miałem chwyć na tyrolkę! Nie zdążyłem kliknąć, chwyć na tyrolkę i spadłem. <laughs> Nie, nie kliknąłem przez przypadek tam wcześniej.
Dobra, ludzie, wychodzimy do lobby. Jezu. To to jest beznadziejne. A odcinek wyjdzie dwie minuty. <laughs> Założę się.
<laughs> Nie, bo robiłeś dużo tych cięć i tak dalej.
Tak, dwie minuty. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ludzie.
Światło żywie, żywiczne. Dobra. No na trzydziestym tak piszę.
Eee. Co? Zaraz, co?
No światło żywiczne.
Jakie światło? Aha, światło żywiczne. Co? Aha, no faktycznie. Dobra, ludzie, więc co, to by było na tyle dzisiejszego odcineczka. Za chwilę nagrywamy kolejny odcinek z maratonu i co tydzień będzie jeden taki odcineczek, żebyście byli na bieżąco. Co, trzymajcie się, polajkujcie, subskrybujcie.
Weekendy jakoś.
Pa, pa! Tak. Pa, pa! Okej, ludzie, jeszcze tak wiecie, mm, powiem jeszcze jedną informacyjną rzecz, dzisiaj z wami jeszcze raz pożegnamy. Ogólnie, e, teraz, e,
Dlaczego tysiąc osiemdziesiąt p na tysiąc osiemdziesiąt? No ja chcę inaczej, no. O co chodzi z tym?
e, dobra, e, i <laughs> słuchajcie ludzie, robimy taki maraton, że e, na przykład e, w tym tygodniu ja...
Znowu tak głupia jakość. Cały czas zmienia.
O Jezu, mogę coś powiedzieć?
No dobra, mów se tam.
E, słuchajcie, w tym tygodniu ja wrzucam ten odcinek, to już pewnie go oglądacie.
No znowu źle, no.
Za tydzień,
To jest tą jakością.
za tydzień wrzucę odcinek Lanek, e, za dwa tygodnie ja, znaczy po tym tygodniu jak Lanek wrzuci, to ja potem wrzucę i tak na zmianę.
Jestem.
Każdy tydzień to jest jeden odcinek na naszym kanale.
Czyli taki maraton. Czyli teraz wbijacie na mój kanał, żeby oglądać ten odcinek. Za tydzień wbijacie na kanał Laniaka, żeby oglądać jego odcinek ze mną. To będzie jakby drugi odcinek maratonu, trzeci odcinek będzie u mnie, czwarty u Laniaka. I tak może do ośmiu odcinków, osiem tygodni zrobimy maratonu lub dłużej, zależy od to, zależy od to od tego, czy wam się to spodoba, taka seria. No i co? Jak, jak nazwiemy tą serię?
sto osiemdziesiąt na sto osiemdziesiąt, dziwne. <laughs> Znaczy, jestem, no co mówię.
Dobra, ludzie, nazwiemy e, jakąś tą serię, na przykład Skorpion i Laniak, nie wiem. Dobra, trzymajcie się, polajkujcie, subskrybujcie, no i cześć, pa pa!